Dzień dobry, siemanko, witam! Wracam z moimi indywidualnymi filmami, tak jak zapowiadałem, także wszystko zgodnie z planem. Yy, dzisiaj, dzisiaj chcę odnieść się, dzisiaj chcę odnieść się do sprawy, o której no, praktycznie cała Polska mówi od kilku dni, yy, czyli do sprawy, czyli do sprawy zamachu, no bo to tak trzeba to nazwać, zamachu zbrodni wojennej, yy, izraelskiej zbrodni wojennej na kordonie sanitarnym, w którym zginął między innymi Polak. Ale to jakby tutaj w tej całej sprawie nie chodzi tylko o to, nie chodzi tylko o tą jedną zbrodnię wojenną, no bo, bo jakby ten temat jest dużo, dużo szerszy, ale do tego, ale do tego zaraz przejdziemy. Tutaj oczywiście moja koszulka dzisiaj nie jest przypadkowa, koszulka Strażak Braun. Dlaczego taką koszulkę założyłem, no to już zaraz się dowiecie. Także zaczynamy.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi? Panie
Ach, no piękne to są ujęcia, można by było je oglądać godzinami. Można by było je oglądać godzinami. Yy, dlaczego? Dlaczego można by było je oglądać godzinami? No właśnie dlatego, że, że ta akcja Grzegorza Brauna, ja już nagrywałem o tym, ja nagrałem o tym dwa filmy, wtedy się na mnie rzuciła masa różnych żydo, żydofilskich hejterów, takich nazwę. Jeśli ktoś jeszcze tych filmów nie widział, no to polecam. Polecam ja je do... Oczywiście jeszcze je podlinkuję, jeszcze je podlinkuję tutaj w opisie. Natomiast teraz przechodząc, przechodząc już do konkretów. Ta akcja świetnie pokazała, pokazała pewien, pewien mechanizm, który funkcjonuje nie tylko, i to nie tylko funkcjonuje w Polsce, ale na całym świecie, czyli, czyli to, że Żydzi są święci, Żydzi są nietykalni, nie wolno źle powiedzieć o Żydach, nie wolno zgasić świeczek żydowskich, bo z jednej strony po, po tej akcji Grzegorza Brauna był podnoszony taki argument, no co tam Braunowi przeszkadzają jakieś świeczki, po co on bierze gaśnicę i je gasi. A z drugiej strony jakaś w ogóle niesamowite poruszenie było z gaszeniem kilku świeczek gaśnicą w Sejmie. Przecież z tego się zrobiła historia, afera na skalę światową. Przecież jeszcze w, Pol- a w, Pol- w Polsce to nawet powstała piosenka o Grzegorz Braun. Jak ktoś jeszcze nie widział, to piosenka i teledysk. Jak ktoś jeszcze nie widział, to też polecam.
A najważniejszym powodem do tego, żeby sobie wracać do tego nagrania z uśmiechem, jest to, jak przypominam sobie ból dupy żydofilskich fajnopoliniaków właśnie. Ja trochę, no ja nie powiem, mi się zdarza być człowiekiem trochę złośliwym, ale tylko dla idiotów. No tylko dla idiotów i takich właśnie ludzi, ja ich też nazwałem swego czasu w jednym filmie, ludzi, którzy mają sokowirówkę zamiast mózgu. Ale przechodząc dalej. Jeśli ktoś, tam powiedzmy, interesuje się choć trochę, jeśli ktoś trochę się, choć trochę się zainteresował, no to ta wojna między Izraelem a Palestyną już trwa na tyle długo, no to że myślę, że większość oglądających wie, o co w tej wojnie chodzi, kto tu tak naprawdę jest ofiarą, a kto tu, a kto jest, a kto jest napastnikiem. Myślę, że większość z was wie, jak ta sytuacja, jednak większość z was wie, jak ta sytuacja wygląda. Jak ktoś nie wie, no to, no to jak ktoś nie wie, no to niech dzisiaj sobie doczyta, a kiedyś gdzieś tam może jakiś film trochę bardziej rozszerzający tę historię dodam. Natomiast przechodząc do tego, co się wydarzyło, co się wydarzyło w Polsce. Zgaszenie świeczek chanukowych spowodowało wielkie oburzenie i dosłownie wielkie oburzenie, yy, nawet bym nie powiedział, takich wielkie oburzenie fajnopoliniaków. Ja tak nazywam tę grupę społeczną fajnopoliniacy, yy, którzy nie identyfikują się z Polską. Oni generalnie wewnętrznie, jakby oni tylko udają, że się z Polską identyfikują, im się tak wydaje, ale oni ogólnie wewnętrznie to oni gardzą Polską, yy, gardzą wszystkim, co polskie, i, a kochają wszystko, co jest antypolskie. To już tak w bardzo dużym skrócie. Ja myślę, że każdy z was mniej więcej yy, nawet gdzieś tam w swoim otoczeniu, czy to w pracy, czy gdziekolwiek indziej, jest w stanie taką grupę zidentyfikować. Ta grupa jest w Polsce dosyć liczna. Ta grupa jest w Polsce dosyć liczna i właśnie ta grupa była oburzona zgaszeniem świeczek przez Grzegorza Brauna. E, tak samo ta sama grupa e, była oburzona i krzyczała: Putin dokonuje zbrodni wojennych, ale w momencie, kiedy Izrael, Żydzi dokonują zbrodni wojennych, i to nie chodzi tylko o te zbrodnie, o, to, o tę zbrodnię związaną z konwojem, w którym, z konwojem humanitarnym, w którym zginął Polak. Chodzi o to, że Izrael dokonuje zbrodni wojennych regularnie, od dłuższego czasu. To nie jest żadna nowość, tylko że akurat w tej zbrodni wojennej zginął Polak, zostało to, zostało to nagłośnione w Polsce mocniej. Ale generalnie Izrael dokonuje zbrodni wojennych regularnie, tylko że jak Izrael dokonuje zbrodni, jak Żydzi dokonują zbrodni wojennych, no to jest wszystko w porządku. To, nikt, to, to jest po prostu wszystko w porządku. Natomiast kiedy robią to, kiedy robią to, no bo wiadomo, to jakby też nie ma co ukrywać, na każdej wojnie dokonuje, dokonywane są zbrodnie wojenne. I teraz jest najważniejsza rzecz, która musi wybrzmieć. Nie ma znaczenia, kto popełnił zbrodnię. Dla mnie nie ma znaczenia, kto popełnił zbrodnię w takim sensie, Czy popełnił te zbrodnie, popełnili te zbrodnie Amerykanie, czy Żydzi, czy Ukraińcy, czy Niemcy, czy ktokolwiek inny. Zbrodnia jest zbrodnią i Amerykanie też popełniają zbrodnie wojenne od wielu, wielu lat regularnie na różnych frontach, ale nie, kurde, nie ma żadnego problemu, no to wszystko jest w porządku, bo Amerykanie mogą, bo jak Amerykanie, po, jak Amerykanie dokonują zbrodni wojennych, no to oni wprowadzają demokrację. Ale jak Putin, ale jak Rosja kogoś zabije, to nie jest to wprowadzanie demokracji, tylko to już jest zbrodnia wojenna, to jest kataklizm i wszystko inne. A jaka była reakcja polskich władz na to, co się stało? Otóż relacja, relacja, reakcja polskich władz była taka, że pan premier milczał. Cały dzień, w dzień, w który to się wydarzyło, milczał, milczał prawie cały dzień kolejny i dopiero, i dopiero wieczorem, i dopiero wieczorem napisał jakiegoś tam enigmatycznego tweeta, który tak naprawdę niezbyt, który tak naprawdę niezbyt wiele wnosił. Ja tutaj może parę zdań z tego tweeta zacytuję. Panie premierze Netanjahu, panie ambasadorze Livne, zdecydowana większość Polaków okazała pełną solidarność z Izraelem po ataku Hamasu. Dzisiaj poddajecie tę solidarność naprawdę ciężkiej próbie. Tragiczny atak na wolontariuszy i wasza reakcja budzą zrozumiałą złość. No takie to, no już lekko powiem po prostu, lekko mówiąc, no to jest to po prostu żałosne. Ale prezydent Duda, co mnie też wcale nie dziwi, nie był lepszy. I tutaj zacytuję te parę zdań z prezydenta Dudy. Z głębokim bólem przyjąłem informację o śmierci w strefie Gazy wolontariuszy z organizacji World Central Kitchen, w tym polskiego obywatela. Jestem myślami z ich najbliższymi. Ci odważni ludzie swoją służbę, swoją służbą i poświęceniem dla bliźnich zmieniali świat na lepsze. Tragedia ta nigdy nie powinna się wydarzyć i musi zostać wyjaśniona. A co zrobił ambasador Izraela? Ambasador Izraela, jak już wszyscy pewnie doskonale wiedzą, nasrał nam na dywan. Ale cóż innego mógł zrobić, skoro, no niestety trzeba to z bólem powiedzieć, bardzo duża część Polaków, jeśli nieznaczna część Polaków, nie szanuje samych siebie, no więc siłą rzeczy też nie może oczekiwać szacunku od innych. Tak niestety jest i to trzeba powiedzieć wprost. Dlatego srają na nas, po prostu srają na nas. Różni ludzie z zagranicy, a robią to dlatego, że wiedzą, że mogą sobie na to pozwolić. No i tutaj odniosę się do wpisu, e, wpisu ambasadora Izraela. E, zacytuję kilka zdań. Skrajna prawica i lewica w Polsce oskarżają Izrael o umyślne morderstwo we wczorajszym ataku, wskutek którego śmierci, śmierć ponieśli członkowie organizacji humanitarnej, w tym obywatel Polski. Wicemarszałek Sejmu i lider Konfederacji Krzysztof Bosak Twierdzi, że Izrael popełnia zbrodnie wojenne i terroryzuje organizacje humanitarne, aby zagłodzić Palestyńczyków. To ten sam Bosak, który do dziś nie zgodził się potępić masakry dokonanej przez Hamas siódmego października. I tutaj uwaga, bo wchodzimy, wchodzimy w ciekawy wątek. I którego partyjny kolega, prawicowy ekstremista, no oczywiście, e, oczywiście, zgasił chanukową menorę, którą zapaliliśmy w parlamencie w Warszawie. I teraz najlepsze, teraz najlepsze, odlot zupełny, odlot na Marsa. Antysemici zawsze pozostaną antysemitami, a Izrael pozostanie demokratycznym państwem żydowskim, które walczy o swoje prawa do istnienia również dla dobra całego świata zachodniego. No, także, <laughs> no, brzmi jak psychiatryk? Tak, brzmi jak psychiatryk. My co prawda zbombardowaliśmy konwój sanitarny, ale wy gasicie świeczki, jesteście zbrodniarzami i antysemitami. No, po prostu psychiatryk. Tak, to jest psychiatryk. I tutaj jeszcze taka, dobrze, że, że ta notatka została dodana z linkiem do artykułu, w którym możemy przeczytać, że konwój, żeby to było jasne, że nie było żadnego przypadku, że to nie jest żaden wypadek, że konwój został trzykrotnie, trzykrotnie celowo zbombardowany. Nie ma mowy o wypadku lub pomyłce. Działanie było umyślne. Działanie było umyślne. Dlaczego ja o tym mówię? Bo jeszcze, bo jeszcze, bo ambasador, pan, pan ambasador to ciągle wspomina o tym, że to był wypadek, przypadek i to nawet dosłownie takich słów użył. Ambasador Izraela w Polsce nie żałuje swojego wpisu i podkreśla, to była pomyłka, nie zbrodnia wojenna. Czyli co? Pomylili się trzy razy? To trochę tak jak, to trochę tak jakby ktoś się nadział na nóż piętnaście razy. No, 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 no ludzie kochani, no nie ma takich przypadków, no nie ma takich przypadków. Jeśli niektórzy, co też widać po reakcjach, obudzili się dopiero dzisiaj e, i, i zaczęli zauważać, że ci Żydzi to wcale nie jest jakiś uciś-, ucieśniony naród, uciśniony naród, tylko to jest po prostu e, naród terrorystów, no bo tak trzeba to nazwać. Żydzi to jest naród terrorystów, terroryzujący cały świat, e, wypominając, a bo tutaj myśmy mieli Holokaust i był antysemityzm. I na tym budują, i na tym budują cały czas różnorakie swoje roszczenia, bo to też była, e, była mowa tutaj o roszczeniach żydowskich w Polsce swego czasu, ten temat trochę ugasł, ale to wcale nie znaczy, że Żydzi zapomnieli, że im się, że, że Żydzi zapomnieli o tym, że oni tych, że jakby te roszczenia straciły ważność. Nie, nie, nie. Te roszczenia y, ważności nie straciły. No to Żyd o pieniądzach, Żyd o pieniądzach to nigdy nie zapomni. To, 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 to nie, to nawet nie miejcie na to nadziei.
Natomiast do, do tematu roszczeń ja jeszcze w dzisiejszym filmie wrócę, bo to też jest bardzo ważna sprawa. Natomiast tu wracając do początku zdania, no to jeśli niektórzy dopiero teraz się zorientowali, że ten Izrael i ci Żydzi to wcale nie są aż tacy fajni i tacy w porządku, no to chyba przespał pod kamieniem ostatnie dwadzieścia lat albo dłużej, no. No bo, no bo to jest jakieś niesamowite odrealnienie, żeby ktokolwiek mógł twierdzić w dzisiejszych czasach, że Żydzi to jest wspaniały i porządny naród, a Izrael to jest wspaniały i porządny kraj. Nie, nie jest. I to warto, jeśli ktoś tego nie wie, to warto sobie wrócić do historii wcale tak niedawnej yy, i sobie na przykład zobaczyć, jak ten, od czego się ten konflikt na linii Izrael-Palestyna zaczął i, i jak ta sytuacja cała wygląda, bo to nie jest tak, że ten konflikt Izrael-Palestyna zaczął się za, zaczął się wczoraj, czy zaczął się pół roku temu, czy, czy jakoś w ogóle niedawno. Ten konflikt już da, ten konflikt trwa już od wielu, wielu lat i warto sobie do tego wrócić i się, jeśli ktoś tego nie wie, i się dowiedzieć, bo to sobie bardzo fajnie będziecie mogli zobaczyć, bardzo konkretnie, bardzo dokładnie, że Żydzi to nie jest żaden wspaniały naród, a Izrael to nie jest żaden wspaniały kraj, tylko Tylko, że tak powiem, zwykli, zwykli cwania, zwykłe cwaniactwo i terrorka całego świata. No i tyle po prostu, jeśli chodzi o, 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 o Żydów i sam Izrael. Natomiast ja mam nadzieję, ja mam nadzieję, że te różne wywiady, między innymi wywiad w Kanale Zero, ale to nie tylko był wywiad w Kanale Zero, bo ambasador Izraela udzielał wywiadu różnym mediom i mam nadzieję, że te wszystkie wypowiedzi, które padły, uświadomią niektórym, otworzą niektórym oczy, jak bardzo Żydzi gardzą innymi ludźmi. Jak bardzo Żydzi po prostu gardzą innymi nacjami, innymi ludźmi, czyli tak zwanymi gojami. I pewien, pewne zaczynki tego można było zauważyć. Tutaj takie dane na przykład znalazłem, że ambasador po wywiadzie, po wywiadzie właśnie w, ty, w Kanale Zero uzyskał w polskich social mediach wyższy odczyt sentymentu wzmianek negatywnych niż w szczytowym momencie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Władimir Putin. O czymś to świadczy? O czymś to świadczy. Zobaczymy, jak to się przełoży dalej, jaka będzie tendencja, ale mnie ogólnie to cieszy, że faktycznie do niektórych ludzi już takich, mówię, odciętych całkowicie od rzeczywistości, że nawet do nich coś tam trochę dotarło. Bo to nawet, nawet lewicowcy zauważają zbrodnie wojenne Izraela w Palestynie. Nawet lewicowcy to zauważają, chociaż oni to są mega odcięci od rzeczywistości, ale nawet oni to zauważają, więc no jest jakaś nadzieja, że ludzie, którzy gdzieś tam przespali pod kamieniem, ale wcale nie są, nie są skrajnie głupi, to będą w stanie na oczy przejrzeć. Jak mawiał Stanisław Michalkiewicz, na pewno są tu osoby, które lubią Stanisława Michalkiewicza oglądać. Wiem, bo, yy, bo nagrywałem rozmowy na tym kanale ze Stanisławem Michalkiewiczem, yy, które cieszą się bardzo dużą popularnością. Jak ktoś jeszcze tych rozmów nie widział, to polecam, bo rozmowy były przeprowadzone już trzy na tym kanale właśnie ze Stanisławem Michalkiewiczem. No to właśnie Stanisław Michalkiewicz mówił, co jest zgodne z prawdą. Znaczy, Stanisław Michalkiewicz mówi, Yy, mówi o tym, co jest zgodne z prawdą zresztą, że antysemityzm obecnie, antysemityzm nie jest wtedy, kiedy ktoś nie lubi Żydów, tylko wtedy, kiedy to Żydzi nie lubią kogoś. To zawsze jest, jak skrytykujesz, jeśli skrytykujesz yy, Żyda, no to zawsze masz odpowiedź od razu, uuu, antysemityzm. Rzucają tak jak zaklęcie, tak jak zaklęcia rzucał Harry Potter, no to Żydzi rzucają antysemityzm, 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 takie zaklęcie obronne to jest dla nich. Natomiast wracając do tego wywiadu właśnie z kanału Zero, tego wywiadu Mazurka, wracając do tych roszczeń, no bo to się wszystko nam pięknie ze sobą łączy i zaraz zobaczycie dlaczego. No bo jakieś takie też zauważyłem poruszenie wśród części ludzi, że o, tutaj Mazurek, super, bo Mazurek docisnął ambasadora Izraela, Mazurek docisnął, zrobił super rozmowę, skompromitował gościa, no trochę umiaru, trochę umiaru, można przyznać, że Robert Mazurek, ja bym to określił tak, że Robert Mazurek pierwszy raz od dawna nie skompromitował się w rozmowie z Żydem. Albo przynajmniej nie skompromitował się doszczętnie. Było widać, to, mus, to mogę przyznać, że było widać, że coś tam próbował, parę niewygodnych pytań rzeczywiście zadał, no ale to też jakby to, że ktoś przez całe swoje dziennikarskie życie jest po prostu dziennikarską dziwką, no bo tak trzeba to nazwać, a raz na tam parę lat czy zrobi coś, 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 co nie jest dziennikarskim dziwkarstwem, no to, to jeszcze nie uprawnia do tego, żeby, żeby rozpościerać wielką euforię nad takim człowiekiem. Nie, no to nie uprawnia, to, to zachował się tam Mazurek porządnie raz na kilka lat, no to wielka mi historia, no. Naprawdę, no umiaru trochę, umiaru trochę, że umiaru trochę, a Jeśli chodzi właśnie jeszcze o Mazurka i roszczenia żydowskie. I co to ma wspólnego w ogóle z Mazurkiem? Przyjacielem Mazurka był Szewach Weiss. Szewach Weiss, czyli ambasador Izraela w Polsce swego czasu. No i ten właśnie, no i ten właśnie Szewach Weiss, ja tutaj zacytuję, jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mówił, jak już tym ambasadorem nie był, Polska musi zadośćuczynić Żydom. Tak, a i tu chodziło właśnie o te roszczenia żydowskie. A gdy był ambasadorem, no to po prostu domagał się spełnienia tych roszczeń żydowskich i tutaj warto, i dlaczego tutaj o tym mówię, i dlaczego to znowu nam się łączy z Grzegorzem Braunem, e, ponieważ Grzegorz Braun miał okazję debatować z ambasadorem e, Szewachem Weissem. E, Tej debaty na YouTubie nie znajdziecie zapewne, bo już została usunięta, ale ostatnio sobie do tej debaty wróciłem i ona jest na C D A. Także jeśli ktoś tej debaty nie widział, to polecam, jak świetnie Grzegorz Braun zamiata podłogę, zamiata podłogę tym, bez, tym, bezczelnym, tym bezczelnym człowiekiem, jakim był, jakim był Szewach Weiss. Yy, Dlaczego jeszcze o tym mówię? No bo Mazurek, yy, Mazurek yy, w swoim filmie na kanale Zero właśnie, yy, który był już komentarzem po, komentarzem po tej, po tej rozmowie z, z tym obecnym ambasadorem Izraela, mówił, że Szewach Weiss był przyjacielem Polski. <laughs> No, żałosne, no, żałosne. Niezły, niezły mi przyjaciel Polski, no naprawdę, niezły mi przyjaciel Polski, który twierdził, że Polska musi za coś zadość uczyniać Żydom. No naprawdę, żałosne, żałosne, bo kurde, nawet już nie ma co więcej mówić. Naprawdę żałosne. Ja nie wiem oczywiście, jakim przyjacielem indywidualnie był Szewach Weiss dla Mazurka i tego nie chcę oceniać, natomiast na pewno tego nie chcę oceniać, bo to w ogóle to nie, nie, nie jest moja sprawa. Natomiast na pewno, z całą pewnością jest, mogę powiedzieć, że Szewach Weiss nie był żadnym, naprawdę żadnym przyjacielem Polski Szewach Weiss nie był. Generalnie Żydzi co do zasady przyjaciółmi Polaków nie byli. No, co jeszcze tam było powiedziane? Jeszcze, jeszcze w tym samym, w tym samym filmie, w którym opowiadał te głupoty, swoje głupoty Mazurek, e, o tym, ty, o tym, że Szewach Weiss był przyjacielem Polski, to jeszcze wypowiadał się wieszcz narodowy Krzysztof Stanowski. I tutaj też warto się do tej wypowiedzi odnieść, bo Krzysztof Stanowski, Krzysztof Stanowski tutaj y, też sobie porobiłem notatki, żeby nie zapomnieć, nie, nie zapomnieć szczegółów tego, co powiedział Krzysztof Stanowski, że przez ambasadora, że przez ambasadora Izraela y, Grzegorz Braun wychodzi niemalże na męża stanu i że ma świe-, i, i że wychodzi na takiego, który ma widzi więcej, wie więcej i ma świetne pomysły.
I tak dalej, i tak dalej, że oczywiście to też w pewnej hiperboli, bo on tam potem zaznaczył, że to w pewnej hiperboli on to opowiedział, natomiast tak odnosząc się do tego całkowicie, bo to wiadomo, no to Stanowski to nigdy, Stanowski nigdy nie uzna Brauna za człowieka legendę, człowieka bohatera. Ja uznaję, bo dla mnie to jest człowiek bohater, człowiek legenda, już legenda chodząca, a jeszcze dużo przed sobą ma do zrobienia zapewne, więc, więc ta legenda będzie tylko rosła, mam nadzieję. Natomiast no to jest oczywiste, że Stanowski nie nazwie Grzegorza Brauna w taki sposób, że dla niego to są jakieś tam hiperbole, ale tak, Grzegorz Braun jest mężem stanu, Grzegorz Braun często widział i wiedział więcej. I tutaj można podać przykłady związane i z, i z lockdownami chociażby, bo wystarczy sobie zobaczyć, co Grzegorz Braun mówił, jak się, jak zaczęto nas zamykać w domach. No wystarczy zobaczyć, no to się wszystko sprawdziło. Wystarczy zobaczyć, co Grzegorz Braun mówił na, na samym początku wojny z Ukrainą, Rosji z Ukrainą, jakie są zagrożenia i to też, i to też wszystko się sprawdziło co do joty, podczas gdy inni się z tego naśmiewali. O, warto też przypomnieć, jak Grzegorz Braun, yy, to był dobrych parę lat temu, już był ten, była taka rozmowa na kanale Emisja, yy, gdzie Grzegorz Braun mówił o, yy, o bunkrach, o planowanych bunkrach żydowskich pod C P K, też się wtedy z niego śmiano, a niedługo po tym, i to było, a niedługo po tym, te parę miesięcy temu, te parę miesięcy temu to było, jak Grzegorz Braun właśnie zgasił świeczki, no to niedługo po tym okazało się, że Żydzi mają jakieś swoje, to niedługo potem okazało się, że Żydzi mają jakieś swoje tajne korytarze pod, pod synagogą w Nowym Jorku. Jak ktoś nie zna sprawy, no to jak wpiszecie sobie w Google'a, jak wpiszecie sobie tę sprawę w Google'a, no to wam znajdzie. Yy, także no... Grzegorz Braun zawsze wiedział i widział więcej, także tutaj głupi Krzysztof Stanowski się, że tak powiem, jakieś tam swoje głupoty gada. A prawda jest taka, że Grzegorz Braun nie potrzebuje, nie potrzebuje nikogo do tego, żeby przekonać, przekonywać kogoś, że ma rację. No bo on po prostu ma rację bardzo często i bardzo często jego przepowiednie przyszłości się sprawdzają, no bo to jest człowiek z ogromną wiedzą, z ogromną wiedzą, nie tylko historyczną, ale też właśnie między innymi z ogromną wiedzą historyczną, no a kto, jak wiadomo, jak ktoś nie zna historii, no to jest narażony na to, że ta historia będzie mu się powtarzać albo rymować, bo tutaj są różne wersje, natomiast tak, no jeśli ktoś nie zna historii, no to zwykle jest skazany na ponowne jej przeżycie.
Grzegorz Braun zna historię dobrze, no i nie tylko historię, no bo to jest ogólnie człowiek mocno czytany i zaznajomiony z wieloma, z wieloma ważnymi sprawami i po prostu dużo rzeczy wie i żaden ambasador Izraela jakby... A, bo tam jeszcze Krzysztof Stanowski po, po, powiedział, o, my się oburzaliśmy, my się oburzaliśmy na to, że Grzegorz Braun zgasił świeczki, a teraz wcale tak, aż takie głupie to się nie wydaje. No oczywiście, tak jak mówię, Krzysztof Stanowski to mówił w pewnej hiperboli, no bo on oczywiście nadal nie popiera gaszenia tych świeczek, ale nie, jakby się odniosę też do tego fragmentu. Nie, panie Stanowski, oburzali się durni fajnopoliniacy. Nie oburzał się na to żaden świadomy człowiek, bo, no bo, no, dlaczego się nie oburzał, no to już myślę, że cała poprzednia część mojego filmu to wyjaśniła i też chyba nie ma sensu już dłużej, e, dłużej o tym mówić, że ta sytuacja, obecna sytuacja ma bardzo wiele wspólnego z tym, że z tym, kiedy ukraińska rakieta w Przewodowie zabiła Polaków. Polskie władze też nie potrafiły się do tego odnieść, też, też udawały, że nie ma problemu, też, mia, też brały wodę w usta, łapały wodę w usta. Do tego, do tej pory Ukraińcy za to nie przeprosili, także no to już jest polska tradycja, że polskie władze za pozwoleniem, no bo przecież one same się nie wybrały, że polskie władze za pozwoleniem bardzo dużej liczby polskich obywateli yy, pozwalają na to, żeby srał na nas każdy, kto na nas srać chce, a srają na nas, bo wiedzą, że mogą sobie na to pozwolić. I też kiedyś ktoś mi napisał taki komentarz, że żeby nagrać kiedyś taki film, w którym można by było spróbować odpowiedzieć na pytanie, kto tak naprawdę rządzi światem. Ja za taki film pewnie też się za jakiś czas zabiorę, a taki film się pewnie też za jakiś czas zabiorę, ale myślę, że ten dzisiejszy film jest właśnie dobrym też zaczynkiem, dobrym wskazaniem pewnym na to, kto na pewno na świecie ma ogromne wpływy i może sobie robić, co mu się podoba. Ale tak jak mówię, o tym będzie oddzielny film. I jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna rzecz. I będzie, będzie jeszcze film w najbliższym czasie o tym, jak wygląda sytuacja w samorządach, bo w samorządach dzieje się od groma afer, naprawdę od groma afer. Tylko po prostu te afery nie są aż tak nagłaśniane, no bo ludzi dużo bardziej interesują afery rządowe niż, niż afery samorządowe i w tym jest cały ból, cały szkopuł, cały ból jest właśnie w tym, że ludzi to mało interesuje, dlatego mało się o tym mówi, a to wcale nie oznacza, że te afery są małe, bo one są często ogromne.
Też postaram się jakiegoś rozsądnego samorządowca zaprosić, żeby, żeby, żeby też on o tym trochę poopowiadał. No i oczywiście będą też rozmowy z innymi gośćmi. Już, już dwóch ciekawych gości mam zaproszonych na przyszły tydzień, ale jeszcze nie będę zdradzał kogo, pozostawię, pozostawię pewną niespodziankę. Już w niedzielę wybory samorządowe. Może i wybory samorządowe nie są bezpośrednio aż tak bardzo mocno, nie są aż tak bardzo mocno powiązane ze sprawami ogólnokrajowymi, czy tam, czy sprawami zagranicznymi, ale, ale macie okazję, macie okazję do tego, żeby dać czerwoną kartkę niektórym ugrupowaniom. No i ciekawe, czy z tego skorzystacie. Możecie ich najpierw odciąć w samorządach, następnie są uniowybory już niedługo, możecie ich odciąć w uniowyborach. Wszystko w waszych rękach. Głosujcie mądrze.